Kocie, atakuj balon. Atakuj balon. Co to za balon jest? O, Zuzia. Nie, nie za wysoko, nie za wysoko. Zuzia, hej. Pokaż, jak się kot bawi balonem. Pokaż, no. Puszczaj go. Kocie, kici, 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 kici. No nie podlatuj, bo ona się ciebie boi. Zostaw, żeby ten kot się... No. Kiciu. Balon. O rany, balon. Kicia. Oj, co za balon? Kiciu, pękłaś kiedyś balon? Kicia. Co to za balon? O, gumkę ma. Ciągnij, Kicia, za gumkę, ciągnij. A miałem Kici wydawać polecenia po niemiecku, tak? Kicia, schneller, ja. Ja, schießen, ja.
Co to znaczy?
Strzelaj, Kicia. Ja. Schön. Schön kot, ja. Schön kota. Kicia, nie oddaj gumki. <laughs> No. Zuziu, Kici daj. Ej, nie w kamerę! No. Kicia, popatrz, co to jest? No, czekaj, daj Kici trochę. Zuzia, patrz, Kicia. Kicia, co tam jest? Co tam jest? Balonik! Już znudził się balonik? No to trudno.
Teraz mnie filmuj.
No? Ciebie to filmuję cały czas. Ech. Tak, to druga kicia. Jak się pięknie druga kicia bawi balonem. Coś takiego, kiciu. Ć. Dobra. Koniec tego dobrego.